Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ting Tonga i na samym starcie Rakowo, bo na samym starcie mamy już golaskę. Od... Jak to odsłoneczkować? Bez sensu, dobra, szukajmy czegoś lepszego. Przejdźmy dalej.
I got a stank
Milion trzysta lajków, to jest jakaś gwiazda porno pewnie, no ale dobra.
ass walk and a reckless ass mouth. I got a stank ass walk and a reckless ass mouth. I got a stank ass walk and a reckless ass mouth. I got a stank ass walk and a reckless ass mouth.
Jeszcze raz, czy ona miała kurwa włosy pod pachami?
Stank ass walk and a reckless ass.
Czy obleśna ś... To było straszne! Taka dziewczyna! Takie ciało! Tak dała dupy! Ja pierd... Okej, jest dziewczyna. Ma na imię Daria. I jest ładna. Nie ma stanika, ale to okej, to rozumiemy, że to wszystko trzeba dla lajków. Zobaczmy, co ona nam zaprezentuje. To jest czterdzieści tysięcy lajków, to jest gruby content, ja tyle nie mam pod filmami, a ona ma tyle serduszek pod TikTokiem. Sprawdźmy, co Daria zaprezentuje nam.
Your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go.
Jakie to jest... <laughs> Wojak! Jebany, jebany wojak! To jest mój kolega ze środy. Co za kurwa debil. Odpisuję mu. Ty debil. Debil, kurwa. Przejdźmy dalej, już chuj. Wy se cofnijcie jak chcecie, przejdźmy dalej. I to jest dobry TikTok i ja tu daję lajka. Teraz wykorzystam waszą aktywność, bo wiem, że jeszcze tu jesteście, bo czekacie na więcej ku-, za więcej dziewczyn. Eee, napiszcie w komentarzu, jaki był wasz najgorszy dzień, bo mój najgorszy dzień to chyba był wczorajszy początek live'a, gdzie oglądało mnie pięćset osób i ja myślałem, że wreszcie użyję taboretu i sznura, który kupiłem, ale chwała Bogu, zaczęliśmy grać piątki, flexy i się wszystko unormowało i ISAMU X Live zapraszam na lighty, gramy w Lole, gramy w G T A, niedługo Among Us, może jakieś Seven Day to Die albo cokolwiek innego. Przejdźmy dalej.
Now stop and let your homeboy.
Orzesz, kurwa mać. To było trenowane. To nie jest przypadek, że te bimbały zrobiły tak o.
To nie jest...
Hit it. Beat it, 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 beat it. I beat the thing up.
Patrz, zwróćcie uwagę na cycki. Tak jak było w poprzednim odcinku, kazałem wam zwrócić uwagę na pośladek jednej z dziewczyn, to teraz zwróćcie uwagę na cycki.
Now stop and let your homeboy hit it.
Nie! Proszę cię, tak nie rób.
Beat it, beat it, beat it, beat it.
W ramiona pierdolona, zatańczymy sobie walca. Ja cię klepnę raz po piździe, ty mnie klepniesz raz po jajcach. O kurwa, o kurwa, jaki piękny walczyk. Po chuju, po chuju, mnie się z panią tańczy. Ty kurwo, ty kurwo, nie depcz mi po palcach, bo jak ci wyjebie, to nie skończysz walca.
Docencie to, chodzę tyłem po śniegu.
Nie, no to ja doceniam, jak tyłem po śniegu kolega chodzi. No sz, pana Czaple szanuję za piosenkę, ja sam lubię takie piosenki. Ja kiedyś śpiewałem, on zimny, ona gorąca, on nie chce, ona go trąca. Szanuję, piękny walczyk, także like i dałbym komentarz, ale masz wyłączone, także ci nie dam.
Ja witam was serdecznie na moim tu kanale. Zaobserwuj ta, polajkuj ta, jo się dalej będę będą nadzieję.
Przynajmniej jest sobą. Przynajmniej jest sobą i widzę, że same fejmy. Ty, Zusje Official, pięć tysięcy lajków, aż mi się nie chce wierzyć. Zobaczymy, co pani Zusje nam zaprezentuje.
Та-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза.
Aha! Zusje dodaje Rusy, Rosja, ru, ru, rosyjską muzykę, no bo ją oglądają bardziej w Rosji niż w Polsce. E, ogólnie Zusje była ładną dziewczyną, bo ona nie, nie, nie była z brzydkich dziewczyn, tylko ona coś zrobiła z twarzą. Ona ma ryj jak pies teraz taki, zauważyliście? Jakby sobie tu dołożyła kości. Ona jest taka e, minecraftowa się zrobiła, a ona była ładna naprawdę. No ale, no widzisz, no. To, jak się, ona się sobie podoba, to niech się sobie podoba. No ale była ładna i jest taka kwadratowa teraz. No mi się nie podoba, nie wiem jak tobie. Może napisać w komentarzu.
Dziadowski prawie żem do rowu wpadł. Cholipka, cholipka, co się dzieje? Cholipka tak nam wstrząsnęło, że to szok, nawet Boba potłukło. Przez ten śnieg dziadowski prawie żem do rowu wpadł.
Ojeju, jaki on jest... Yy...
City Bilatanga.
No by to była moja córka, to bym jej kurwa karę taką dał, że...
Zazdrosny. Chcesz poleć albo z tym, albo z tym. Ja polecę albo z nią, albo z nią. Lala, nie jestem zazdrosny.
Okej, okej, no i... E, tu koleżanka ma, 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 koleżanka, chyba to jest koleżanka, pozytywnie, albo kolega. Cudownie to wygląda, ale nie na TikToka. I to jest komentarz pod y, tego TikToka, który tutaj zacząłem sześćdziesiąt tysięcy jednak serduszek. Ja tyle nie mam pod y, zdjęciami, także ona by mogła powiedzieć: zamknij kurwa mordę, stary boomerze, ty zazdrościsz. No i chuj. Zazdroszczę. Ale nadal to nie jest na TikToka. Oj, król!
Drwili ze mnie.
Król! Kurwa, polski król. Proszę powiedzieć.
Śmiali się, wytykali palcami.
Ze mnie tak samo mówili. Idzie ten kurwa cwel, co do komputera gada, do monitora się odzywa. Do komputera, Mariusz do komputera gada, kurwa. Czaisz debila jebanego?
Pluli na mnie. W W F-ie to jak było nas jedenastu, to W F-ista wchodził tak. Dobra, gracie po pięciu, Rudy wypierdala, nie? Tak było. Ale powiedziałem sobie pewnego dnia, basta, finito, koniec, kurwa. Tfu, mela na pysk W F-iście, borowiku jebany.
Krótko.
I zacząłem spełniać marzenia. To moja historia. Prawdziwa, kurwa. Dlaczego to wszystkim mówię wam na moim Instastory?
Bardzo. Nie płacz.
Bo wiem, że za ekranem tego telefonu też jest taki gdzieś rudy chłopczyk, który potrzebuje takiej, takiej otuchy. I jebać, kurwa!
Tu na w to o tej porze. Tyś tam coś stracił. Mikołaj był ponad no, miesiąc temu, no. I o twojego wora sam nie mam. A na piżama party o tej porze to je trochę za wczas. No ale jakżeś już tak przyjechał, no to właśnie. Wór masz pełny?
Okej.
Nutka to podstawa mojego, mojego treningu. Zawsze lubię takie agresywne brzmienia, po prostu, żeby wydobywał się ze mnie demon. Hardcore, kurwa, ciężka, kurwa, rzeź. Jedziemy, kurwa!
Jestem silny jak lew, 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 lew.
<laughs> To jest kurwa to, to jest to, to jest życie, to jest żyćko, kurwa, drodzy widzowie. To się chce oglądać, to się chce uśmiechnąć. Jest Ola, jest Ola, ma dwieście siedemdziesiąt tysięcy lajków, jest w wodzie, czyli jest w bikini, to już dużo daje, dużo, dużo daje do myślenia, to już testosteron w jajach buzuje. Pokaż mi, Olu, co tutaj nam zaprezentujesz.
Okej. Okay. Stop, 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 stop. Słuchajcie. Ja wiem, że wielu by chciało, żebym tu kliknął. Ja wiem, że mięso w ręce jest trzymane. Że papier już czeka na biały deszcz. Ale nie, ty bez, bezbożniku, ty zboczeńcu, ty chamie jeden, bez subskrypcji. Zostaw mi suba, komentarz i like, a zobaczysz w następnym odcinku więcej soft porno, <laughs> bo nic innego mi się nie wyświetla, także never!
Free spins.